Siemaneczko widzowie, z tej strony Sigu i witam was, słuchajcie, w kolejnym odcinku ze Steal a Brainrot w Robloxie. No i słuchajcie, zaczynamy sobie od prywatnego serwera, ponieważ dokładnie za minutę admin podobno ma robić admin abuse'a, czyli będziemy mieli mnóstwo eventów. No i właśnie dlatego odpaliłem ten prywatny serwer, żebyśmy zdobyli sobie właśnie w dzisiejszym odcinku na sam początek jakieś fajne rzeczy. No ale w dzisiejszym filmie, tak jak mogliście się dowiedzieć po miniaturce tego filmu oraz po tytule, będziemy właśnie kraść różne brainroty jako właśnie samemu będąc brainrotami. Także słuchajcie, myślę, że naprawdę całkiem ciekawie. Przebierzemy się właśnie w dzisiejszym odcinku za brainroty oraz będziemy kraść brainroty oraz trollować właśnie różnych graczy. I słuchajcie, już admin pisze cześć wszystkim, także zobaczcie, ja w ogóle sobie troszeczkę bazę opróżniłem. Tu mamy tego Avocadini Gufo, my sobie go sprzedamy, żebyśmy mieli właśnie troszeczkę więcej miejsca. Dobra, zobaczcie, no ja mam tutaj właśnie żyrafy celestre różne, bo po prostu nie mam gdzie moich brainrotów już pochować, więc zostawiłem te najgorsze rzeczy, jakie mam. Mamy parę żyrafy celestre, no są one w sumie spoko, ale jeżeli ktoś mi je ukradnie w dzisiejszym filmie, to jakoś nie będę bardzo płakał, wiecie, o co chodzi. Więc no, taką mamy dzisiaj bazę, myślę, że całkiem skromna. No i będziemy dzisiaj właśnie trollować tymi brainrotami. A wy słuchajcie, jeżeli filmik wam się ten spodoba, to tutaj na samym starcie stawcie łapeczkę do góry, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, bo słuchajcie, lecimy po 45 tysięcy subskrypcji. No i oczywiście podbijajcie ten film. Jeśli wam się filmik spodoba, no to podbijajcie go i wtedy będzie więcej takich materiałów. No a my czekamy, bo zobaczcie, już właśnie rozpoczął się ten event taki glitchowy, także już pierwsze brainroty będą się glitchować, ale my czekamy właśnie na laka. Najbardziej chyba na laka czekam, bo dzięki lakowi razy 4 możemy po prostu zdobywać jakieś super fajne sekrety, a nowe sekrety właśnie zostały dodane, także myślę, że naprawdę bardzo ciekawa sprawa. O, i zobaczcie, tu na przykład Trick Trick Barabum sobie dostał ten efekt. Fajnie jakby właśnie, o, zobaczcie, Bubblegum Machina nam odpalił. Maszyna do balonków została włączona, okej, dobra. I zobaczcie, przez 10 minut mamy Bubblegum Machina, więc naprawdę całkiem fajnie, nie musimy wydawać Robuxów, ani tutaj brainrocików zbierać. No ale widzę, w ogóle jutro, czyli jak wy to oglądacie, to dzisiaj, słuchajcie, o godzinie 18 jest nowa aktualizacja, która prawdopodobnie wprowadzi nam właśnie nowe brainroty, czyli właśnie taką jakby lawaka Saturno Saturnita, tylko małą, i takiego ziomeczka, co jest automatem do gum balonowych, który jeździ na rowerze i to jest w ogóle secret chyba. Także naprawdę ciekawe rzeczy się zapowiadają. No a my co? My czekamy, póki co admin powoli, wiecie, no powoli się rozkręca. Mamy dwa eventy, ale ja bym coś chciał jeszcze. O, Magma Mutation, co jest? Dobra, widzowie, dostaliśmy info, że będziemy mieli mutację magmową jutro. Jutro już, czyli dzisiaj. Jak wy to oglądacie, to będzie dzisiaj mutacja magmowa, więc pewnie sobie zrobimy odcinek z tej aktualizacji i postaramy się jakieś brainroty magmowe zdobyć. Admin pisze, że doda nowy sekretny event jutro. Okej, dobra, ciekawe. Jestem ciekawy, czy ten event jest sekretny, bo nie wiem, mało osób o nim wie, Czy sekretny... O, co jest? Czy sekretny event, który po prostu da nam jakiegoś secreta? Admin nam da jakąś podpowiedź. Chyba to chodzi o secret typu Lawaka Saturno Saturnita, że słuchajcie, będziemy zbierać jakieś brainroty i będziemy mogli jakieś wydarzenie odpalić. Także naprawdę ciekawie, możliwe, że będzie jakiś event właśnie z brainrotami, które ja mam i wtedy moglibyśmy również z tego sobie zrobić odcinek, to by było mega fajne. Będziemy potrzebować trzech Bombardiro. Bombardino Crocodilo? Czy czego? Chyba Bombardino Crocodilo. Więc słuchajcie, jeżeli będziemy potrzebować trzech Bombardino Crocodilo, to zrobimy na pewno ten event. Zrobimy ten event, bo ja tych Bombardino, no to mam całkiem dużo, więc myślę, że na spokojnie właśnie będzie. Czy to będzie Bombardino Crocodilo, czy Bombardini Guzini? To jest bardzo ważne. O, takosy się odpaliły! Ej, zarąbiście. Dobra, niech tutaj nam lecą. Ej, niech tego laka wrzuci, bo słuchajcie, no póki co jest lipa, póki co jest lipa. Jakoś te brainroty idą, ale ja bym najbardziej chciał laka. O, i galaktyka się odpala. Dobra, zobaczcie, ej, co jest? Admin odpala wszystkie eventy naraz. Teraz jeszcze Krabrejwik nam się odpala. No i zobaczymy, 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 co tutaj będzie. Zobaczymy, co tutaj będzie. Niech nam włączy jakiegoś laka, proszę. Najbardziej tego laka chcę, najbardziej chcę laka, bo dzięki lakowi wypadają nam sekrety. Już raz na odcinku zdobyliśmy parę fajnych Brainrot Godów i sekretów. No i dzisiaj fajnie również by było zdobyć. No oczywiście główna część odcinka, no to będzie, słuchajcie, trollowanie właśnie Brainrotami. No ale właśnie ten event na sam start fajnie by było zgarnąć jakieś fajne rzeczy. O, i mamy laka razy dwa, laka razy dwa. Dobra, zobaczymy, zobaczymy, co to będzie. Póki co lak razy dwa. I na razie nic nie widzę, na razie nic nie widzę. Tu se tańczymy z naszymi krabami, zobaczcie, normalnie se tańcujemy. I wyszły rainbowowe brainroty, okej, dobra. Admin nam włączył rainbowowe rzeczy, jakby tu secret rainbowowy wyleciał. O, to by było mega akurat. Póki co nie zapowiada się, że tu coś nam fajnego dropnie. No słuchajcie, jeżeli nic mi nie dropnie na tych eventach, no to po prostu no wam tego nie wstawię, nie wstawię wam tego, ale mam nadzieję, że coś fajnego jednak nam wydropi. Jeśli to oglądacie, to prawdopodobnie coś nam wyleciało. Albo zaraz pójdziemy na normalną grę. No sami <laughs> zobaczycie. Słuchajcie, Lucky Block w 3 minuty, okej, w ciągu 3 minut. Wiecie co? Ja chyba zrobię tak, że po prostu weźmiemy sobie tego Lucky Blocka. Za 3 minutki weźmiemy sobie Lucky Blocka i potem pójdziemy sobie już na publiczny serwer. Wiecie co? Jednak nie czekamy na tego Lucky Blocka. Może uda nam się go zdobyć na publicznym serwerze. Ja teraz zamieniam się, słuchajcie, w Brainrota. No i lecimy na publiczny serwer kraść właśnie jakieś fajne brainroty. Może podczas tego eventu nam coś jeszcze wypadnie. Cocofanto? Nie, nie chcę Cocofanto. Dobra, także słuchajcie, ja się zmieniam w Brainrota i lecimy na publiczne serwery. I słuchajcie, widzowie, zobaczcie, czym my jesteśmy. My jesteśmy tym najnowszym Brainrotem, czyli Nuclearo Dinozauro. I słuchajcie, właśnie w dzisiejszym odcinku za pomocą tego Brainrota będziemy sobie kraść właśnie i trollować innych graczy. No zobaczcie, ustawię się tutaj, nie? I normalnie wyglądam jeszcze, zobaczcie, ja lewituję, no to jest akurat OP.
Normalnie wyglądam jak prawdziwy brainrot, także myślę, że naprawdę może nam się udać ukraść właśnie jakieś fajne rzeczy. Także słuchajcie, ja będę robił tak, że będę za pomocą pelerynki się ukrywał. Będę za pomocą pelerynki właśnie przychodził do kogoś i tutaj mu coś kradł. I słuchajcie, póki co tutaj widzę, że chłop ma otwartą bazę i może byśmy go okradli z Cavallo sobie po prostu. Także wynosimy mu Cavallo i słuchajcie, czy my mu wyniesiemy Cavallo tak po prostu? I słuchajcie, udało mi się ukraść Cavallo, co jest grane? Zobaczcie, pierwszy brainrot w dzisiejszym odcinku ukradnięty, bardzo fajnie. A my lecimy po kolejne zdobycze. I Lucky Blocka ktoś kupuje, zobaczcie, Lucky Block nam wyleciał. Ja bym sobie go w sumie zdobył, widzowie, ale nie wiem, czy mi się uda. Fajnie było, ale słuchajcie, oni mi tutaj go kradną. Stary, weź go mi zostaw, weź go mi zostaw. Dobra, gdzie jest ten Lucky Block? Ej, stary. No nie, ej, on go zabierze. Kurde bele, no niestety nie udało się. Ej, Espresso Signore w ogóle chłop z respi chyba. Ale zobaczymy, czy jak się ustawię jako właśnie nasz ziomeczek, to czy ktoś podejdzie go kupić, czy ktoś podejdzie mnie kupić. Dobra, będziemy tak przechodzić sobie. Podejdziemy se. Czy ktoś będzie chciał mnie kupić? Stary, podejdź do mnie, stary, podejdź do mnie. Dobra, idziemy se, idziemy se. Ała, no nie, stary, straciliśmy moją kryjówę. Dobra, czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz się ustawiamy, jeszcze raz się ustawiamy. Dobra, let's go. Idziemy se, idziemy se. Czy ktoś do mnie podejdzie, czy ktoś podejdzie mnie kupić? Dobra, idziemy se, idziemy se. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Czy ktoś podejdzie mnie kupić? Oj, żyrafa Celestra. Co ty, stary, robisz? Stary, nie kradnij mi mojej żyrafy. Ej, on mi dalej ją kradnie. No nie, co ty dajesz? Ej, ukradł mi żyrafę, no <laughs> nie. Widzowie, no właśnie o to mi chodziło, o to mi chodziło, że no nie będzie mi żal, jak mi ukradną te żyrafy, no ale nie o to w dzisiejszym filmie chodziło, nie? Nie chodziło o to, że oni mi kradną, tylko że ja im kradnę. Czemu oni mi okradają? Ej, dobra, tu jest wolne miejsce, czekajcie, czy ktoś się nabierze, że ja sobie idę tutaj. Dobra, idziemy se. Szkoda, że nie można właśnie, wiecie, mieć takiej animacji, takiego płynnego przechodzenia, no bo widać, że właśnie jakoś tutaj przechodzimy tak dziwnie, ale może się nikt nie skapnie, może się nikt nie skapnie. Patrzcie, oni znowu chcą okraść moją bazę. Ej, stary. Ej, Espresso Signora wyszła. I to Bloodrotowa. Ej, stary, ja to chcę, ja to chcę, ja to chcę. Odkupujemy ją, czekajcie. Dobra, ej, dawaj, ej, będzie u mnie, będzie u mnie, będzie u mnie, co ty dajesz? Ej, udało nam się! Ej, jednego z najrzadszych brainrotów udało nam się zdobyć. Co jest grane? Espresso Signora, co ty robisz tu u mnie? Ej, super widzowie, ej, naprawdę zapowiada się ten film mega kozacko. Już mamy, oprócz tego, że mamy eventy, to udało nam się zdobyć jednego z najrzadszych brainrotów w całej grze. Bombini Guzini się tu idzie. Słuchajcie, boję się, że mi ją ukradną, szczerze mówiąc. No ale dobra, no, trzeba się poświęcać na filmów. I słuchajcie, lecimy z kolejnym razem. Tutaj spróbujemy, o, dobra, idziemy.
Dobra, stary, będziesz chciał mnie kupić? Kto będzie chciał mnie kupić? I patrzcie, kurczak do mnie podszedł. I pan kurczak chyba chce mnie kupić, stary. Stary, ja nie wiem, jaką ty masz bazę. Aha, on sobie idzie nagle tak samo. Aha, czaję, dobra. Słuchajcie, myślę, że zmienimy taktykę, no bo troszeczkę nielegitnie wyglądam, idąc tą ścieżką. I myślę, że po prostu komuś wbijemy do bazy i będziemy udawać, że stoimy u niego w bazie. Zobaczymy, może ktoś będzie chciał mnie ukraść, albo ktoś uwierzy, że faktycznie ma nagle dinozauro nuklearo, więc no zobaczymy, zobaczymy. No ale na razie musimy zablokować bazę, bo będą chcieli mi Signorę ukraść. Dobra, zablokowałem, let's go. I słuchajcie, czy komuś się otwiera baza? Tutaj nie. Czy Milesowi się otwiera? Za 35 sekund, okej. 54... 43, dobra, dobra, dobra. To chyba tutaj będzie najszybciej. Chyba tu będzie najszybciej. Tutaj się wbijemy, słuchajcie. I słuchajcie, ustawiamy się tu, ustawiamy się tu. I czekamy, czekamy, czekamy. Czemu ja tańczę? Nie tańcz teraz, ty, co jest? No przecież brainroty nie tańczą, stary, co ty robisz? No przecież na to się nikt nie nabierze, jak ja tańczę. O, dobra. Czy on tutaj No nie tańcz, nie tańcz. Czekamy, aż on podejdzie, czekamy, aż on podejdzie. Słuchajcie, może nam się to... No, co jest grane? Dobra, czekamy, czekamy, czekamy. Póki co nikt nie podchodzi. O, podszedł. Kurde, nie udało mi się. Ajajaj. Słuchajcie, miejscowa spalona, musimy poszukać jakiejś innej. Dobra, 80 sekund do mojej bazy jeszcze, więc jest totalny luz. Zobaczymy sobie, jak tutaj te bazy. 112 sekund, a tutaj mamy 100 sekund. Kurde bele, czemu u nich jest tak dużo czasu? Dobra, słuchajcie, ja chyba idę na inny serwer i tam spróbujemy również potrolować innych graczy. Dobra, jestem na nowym serwerze. Chyba jest inny, chyba jest inny. Dobra, jest inny serwer, jest inny serwer. My musimy zablokować naszą bazę od razu, żeby nam tutaj nikt się nie wkradł i nikt nam nie ukradł niczego. Blokujemy bazę i wracamy i słuchajcie, kradniemy. Ustawiamy się jako nasz brainrot nowy i spróbujemy coś ukraść. Lucky Blocka jakbyśmy ukradli. To było, o kurde bele. No nie, no nie gadaj, stary. No stary, ty ze mną tak nie wygrasz, ty ze mną tak nie wygrasz. Będzie chciał mnie pewnie podnosić co chwilę. Stary, ty ze mną tak nie wygrasz. I słuchajcie, lecimy pod jego bazę, lecimy pod jego bazę. 29 sekund zostało, 29 sekund, 26. Dobra, daj mi tylko tam wlecieć, albo... Kurde, wiecie co? Zastanawiam się, czy do niego jest po prostu sens, skoro on wie, że jestem latającym właśnie nuklearo dinozauro. Także może tutaj do tego ziomeczka byśmy wlecieli. 15 sekund tam zostało. Stary, dawaj, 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 dawaj. I słuchajcie, wlecieliśmy, wlecieliśmy, udało się. Dobra, niech on sobie pójdzie. Idź se, stary, stąd, dobra. I słuchajcie, ustawiamy się tutaj, patrzcie. Ustawiamy się tu. O, ustawiamy się tu. Czekajcie, gdzie on jest? Gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł? Co jest? Jakieś wydarzenie. Ej, zobaczcie, wyskoczyło nam, że będzie właśnie nowy event dzisiaj, będzie o godzinie 18 event. I słuchajcie, będzie mutacja magmowa. Czekajcie, o nie! Kurde, skapnął się, zobacz, akurat tutaj właśnie, zobaczcie, Lirila Rila se akurat tu przyszła, no nie, skapnął się. Czemu ja nie mogę chodzić? Co jest grane? Ej, wyłączyli mi nogi, widzowie, czemu ja nie mogę chodzić?
Trzeba się odrodzić. Ej, co jest grane? Nie mogłem się poruszyć w ogóle. O, kolega chciał mnie tutaj zabrać, no ale niestety nie wyszło. Patrzcie, bardzo chcą mi tą właśnie Espresso Seniore chcą mi bardzo zabrać. I mi się to nie podoba, szczerze to mi się nie podoba. I on, zobaczcie, dobra, ja wychodzę, ja wychodzę. Oni chcieli mnie zrobić taktykę, że jeden mnie łapie, a drugi mi zabiera coś. Także ja się nie dam, ale słuchajcie, wracamy, wracamy. Dobra, jesteśmy na nowym serwerze. Co tutaj się dzieje w ogóle? Trenostruzo! Dawaj mi to, stary. I słuchajcie, tu jest wolne miejsce. Dobra, idziemy tędy. Dobra, idziemy. I no nie, no stary, jak ty mogłeś na to wpaść? Dobra, idziemy jeszcze dalej. Może ktoś się nie skapnie, może ktoś się nie skapnie. Dobra, let's go, let's go, let's go. O nie, trochę Team Cheese mnie dogania. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. No nie, no naprawdę nikogo to nie interesuje. Ej, dobra, schowamy się tutaj. O kurde, tu nie ma miejsca. Dobra, to kradniemy mu coś po prostu. Oj, wyszedł, dobra. 120 sekund, dobra, jest luz, jest luz. Fajnie, chłop dołączył i on ma Espresso Signore Golda. Ej, dobra, bierzemy to, bierzemy to, widzowie. Obok tej espressy, dobra. I czekamy, czekamy, słuchajcie. Czekamy, zobaczymy, co się stanie. Ej, jakby udało... No nie, stary. No nie, serio. Luz, luz, luz. Dobra, ja go tak robię. No nie, on zablokował czy nie? No nie, no kurde bele, nie udało się, widzowie. Oni są coś za mądrzy. Ej, myślałem, że troszeczkę głupsi ludzie będą, ale no wszyscy ogarniają, co się dzieje. Czemu nie da się ukraść? Ej, Mateo wyszedł! Co się dzieje na tym evencie? Mateo! Za dużo osób, dlatego się, słuchajcie, na prywatnych serwerach gra. Tego wam nagrywam te prywatne serwery, bo po prostu, no na tych eventach się nie da nic zdobyć potem. Dobra, nie będziemy się o niego bić, lecimy dalej trollować po prostu. Dalej się biło tego Mateo. Ej, kupimy go, zobaczymy. 305 milionów już kosztuje. Dobra, co jest grane? Oni bardzo chcą tego Mateo. Dobra, to jest już chore. Ten Mateo kosztuje 400 milionów, bo tyle osób go kupuje. Dobra, kolega obok mnie ma fajne odindinki, więc tam się wstrzelimy do niego. I słuchajcie, będziemy udawać, że jesteśmy nuklearo dinozauro. Dobra, ustawiłem się, ustawiłem się i czekamy, czekamy. Za 38 sekund się otwiera mu baza. Plan jest taki, on tu przychodzi, nie spodziewa się niczego i ja wtedy, słuchajcie, meduzuję go. O nie, no serio, nie da się go nabrać. Stary, daj mi po prostu ukraść coś. O, widzowie, jest masakra, jest masakra. Czemu wszyscy ogarniają, co się dzieje? 12 sekund zostało. Ciekawe, czy mi się uda tego Brainrot Goda ukraść na przykład. Bierzemy, bierzemy. Odin Din. Ej, czemu nie podniosłem? Ej, nie podniosło mi. O nie, stary, nie podniosło mi. I wyszedł, i wyszedł. Dobra, już słyszałem, że oni tam coś kombinują, nie? Już słyszałem, że oni tam coś kombinują. Słuchajcie, ziomeczki, no niestety. No niestety, blokujemy. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ukradniecie mi nic. Ale my wracamy naszą pierwszą taktyką i słuchajcie, idziemy tędy, idziemy tędy. Czy ktoś spróbuje nas kupić? Czy ktoś nas spróbuje kupić? Dobra, idziemy se. Podejdź ktoś do mnie, no proszę. No, ała! Co jest? Krab mnie uderzył. Dobra, let's go.
Stary, widzę cię tam po lewo, no podejdź do mnie, podejdź do mnie, proszę. No słuchajcie, nie gadaj, że nikt nie chce mnie kupić. Ej, patrzcie! Patrzcie, podszedł do mnie, dobra, udajemy, że lecimy do niego. Ej, kradną mu rzeczy, co jest? Ej, orkę mu zabieramy. Ty, my też mu ukradniemy. Ej, dawaj, ej, nie gadaj, że ukradnę mu... No nie, dobra, <laughs> ktoś mnie uderzył, ale prawie... Ludzie mu ukradli normalnie rzeczy. Czemu on miał bazę otwartą? Dobra, słuchajcie, ustawiamy się dalej. Dawaj, let's go, let's go, let's go. Chowamy to. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy se powoli. No i czemu ty mnie uderzasz? Patrzcie, biją mnie. Ej, chłop ma różowego Dindina, patrzcie to. Dobra, będziemy normalnie na luzie. Słuchajcie, podchodzimy tu. Zabieramy mu tego Dindina. No nie! Co jest? Ja chcę tego Dindina. No nie! Błagam, dajcie mi go wziąć. No nie! Czemu? Czemu mi nie dałeś go? Patrzcie, chłop chce mi ukraść rzeczy. Nie ma takiej mowy, wychodzę stąd, <laughs> wychodzę stąd. Słuchajcie widzowie, no wróciłem na prywatny serwer, bo po prostu ja już się tam boję, ja już się tam boję być. No niestety eventy z tego co widzę to chyba już się skończyły. Tam jeszcze trwały, no bo po prostu, no admin odpalił na kilkanaście minut po prostu te eventy. No to już się skończyły. No ale widzowie, bałem się już tam być, bo widzieliście, jakie zasadzki na mnie robią. No myślę, że podsumujemy sobie ten film w ten sposób, że no widziałem właśnie na YouTubie i tak dalej, że dużo dzieci się nabierało i faktycznie pewnie są osoby, które nabiorą się na takiego właśnie trolla brainrotem. No ale niestety my trafiliśmy na takich ludzi, co po prostu się nie nabrali. Niestety się nie nabrali, ale widzowie, słuchajcie, ważna rzecz, widziałem też takie coś w sklepie Robloxa, że możemy sobie kupić zawieszkę nad naszym nickiem i na przykład może tu być normalnie z Steal a Brainrot, właśnie tak jak ma ta Trulibero Trulicina Epic właśnie 125 na sekundę, 20 tysięcy, to nad naszą głową może również taki napis właśnie widnieć i myślę, że wtedy więcej osób może się nabrać, tylko właśnie muszę nazbierać robuxów, słuchajcie, bo mam mało robuxów aktualnie na koncie, no i muszę właśnie zdobyć robuxy i wtedy zrobimy sobie takiego jeszcze jednego trolla, ale full wypas, słuchajcie, że normalnie będziemy mieli cenę nad sobą i w ogóle wszystko, więc wtedy myślę, że każdy powinien się na to nabrać. No a my niestety w dzisiejszym odcinku nie udało nam się zbytnio oszukać ludzi. Jedna osoba widziałem, że się nabrała, podeszła do mnie i w ogóle i myślała, że mnie kupi, ale no niestety nie udało się nas kupić. No ale na przykład ukradliśmy w dzisiejszym filmie Cavallo Virtuoso. Nie było to jakieś ciężkie, ale ukradliśmy Cavallo Virtuoso i zdobyliśmy Espresso Signore. Także myślę, że naprawdę super, super właśnie nam się udało tutaj ogarnąć. No i widzowie, co? Zrobimy sobie konkurs i zrobimy sobie konkurs na właśnie tą Espresso Signore. Słuchajcie, jest to właśnie adminowski brainrot, czyli tylko admin może go zrespić, więc jest on naprawdę, ale to naprawdę rzadki. No i w dzisiejszym odcinku możecie go wygrać. Jedyne co trzeba zrobić, to słuchajcie, napisać w komentarzu swój nick z Robloxa, zostawić tutaj łapeczkę do góry, zasubskrybować ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No i właśnie wtedy możecie wygrać tą Espresso Signore. No a ja myślę, widzę, że to już by było na tyle z tego materiału. Pamiętajcie, subik, łapeczka, podbijajcie ten film.
A ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnych filmach i cześć!